Witam Was serdecznie w pierwszym dniu wyzwania. Jest to wyzwanie z Pilates. Całe wyzwanie będzie trwało siedem dni, to znaczy, że przez siedem dni będziecie otrzymywali jedno wideo z Pilates. A dzisiaj zaczniemy Pilates o poranku, tak na dzień dobry, na rozgrzewkę. Więc jeżeli jesteście gotowi, zapraszam na matę. Usiądź wygodnie na macie. Wyprostuj plecy. Ugnij kolana, wdech, spójrz w górę i na wydechu, zaokrąglając plecy, wyprostuj ręce. I znowu wdech do góry, pośladki na macie i wydech do dołu, wciągnij brzuch. I wdech do góry, utrzymuj stopy cały czas na macie i wydech, zaokrąglij plecy do dołu. Jeszcze dwa razy wdech do góry i wydech w dół. I jeszcze raz. Głęboki wdech, spójrz w górę. Wyciągnij teraz ręce przed siebie i na wydechu powoli połóż się na plecach. Ugnij tutaj kolana, stopy bliżej siebie, ustaw całe plecy na macie, połóż się wygodnie. Przy kolejnym wdechu zabierz biodra w górę i ręce ponad głowę, wydech biodra do dołu i ręce do dołu. Kilka takich powtórzeń. Biodra w górę, ręce w górę, biodra w dół i ręce w dół. I cały czas staraj się trzymać brzuch wciągnięty, zarówno w momencie, kiedy podnosisz biodra do góry, ale przede wszystkim wtedy, kiedy biodra opuszczasz na dół. Tym bardziej wciągnij brzuch mocno w kierunku kręgosłupa, tak aby nie było żadnej przerwy między lędźwiami a matą. Osiem powtórzeń. Stopy cały czas są wbite mocno w podłoże. I wdech, i wydech. Tym razem ustaw ręce poza głową, cały czas pozycja nóg pozostaje taka sama. Na wydechu zabierz głowę do góry, na wdechu opuść ją do dołu. Typowe, proste brzuszki, tak aby rozgrzać jeszcze kręgosłup i rozgrzać nieco brzuch, ale pamiętaj trzymać łokcie rozstawione bardzo do boków i postaraj się zarówno wziąć do góry ramiona, jak i łopatki, jeśli możesz. Przy opuszczaniu głowy do dołu bardzo mocno wciągnij brzuch, tak aby całe plecy były na macie.
Również osiem powtórzeń. I tu zrobimy pierwszą kombinację. U biodra do góry, opuść do dołu, lewa, lewe kolano i głowa do góry. Ponownie półmostek, tym razem prawe kolano, głowa do góry. Także jest to jedno powtórzenie, zrobimy pięć takich powtórzeń całej kombinacji. Półmostek, lewa noga, półmostek i prawa noga. Czyli ponownie tutaj łokcie są rozstawione do zewnątrz, do boków, brzuch jest cały czas mocno wciągnięty, zwłaszcza przy opuszczaniu bioder do dołu. Pięć powtórzeń. Pamiętaj o oddechu. Wydech, kiedy głowa idzie do góry, wdech na dół. Wdech, biodra w górę, wydech na dół. Jeszcze chwilę. Utrzymaj głowę teraz w górze i naprzemiennie przyciągaj do siebie nogi. Raz prawe, raz lewe kolano, prostując drugą nogę. Łokcie rozstawione są do zewnątrz, brzuch jest wciągnięty. dziesięć powtórzeń każda noga lub dwadzieścia razy. Pamiętaj tu również o oddechu, pomimo tego, że głowa się nie rusza. Wciągnij brzuch jeszcze bardziej. I teraz postaraj się dotknąć swoich pięt i wyprostuj ręce nad głową i nogi nieco wyżej proste. Przyciągnij do siebie jak piłkę i wyprostuj. osiem albo nawet dziesięć powtórzeń, jeśli możesz. I wdech, i wydech do pięt. Wciągnij brzuch. Głowa do góry. Unieś łopatki, jeśli możesz. Jeszcze chwilę, wytrzymaj. Zrób teraz pozycję małej piłki i osiem pulsów, albo nawet dziesięć, jeżeli możesz. Głowa w górę i w dół, pulsy, brzuch wciągnięty. Jeszcze moment. Jeszcze chwilę wytrzymaj w pozycji i połóż plecy ponownie na podłodze. Kolana są znowu ugięte, tym razem półmostek tylko na palcach u stóp. Na wdechu unieś biodra w górę, na wydechu opuść do dołu. Również tutaj zrób osiem albo nawet dziesięć powtórzeń. Pięty są cały czas w górze. Łopatki, ramiona zrelaksowane na macie. Wdech i wydech, tylko na palcach.
Utrzymaj biodra w górze. Zabierz teraz ręce wysoko do góry w linii z ramionami i zacznij opuszczać pięty do dołu i unieść do góry. I wdech, i wydech. Osiem powtórzeń. Wciągnij brzuch. Tylko pięty, góra i dół. Utrzymaj pozycję, unieś biodra jeszcze wyżej, osiem pulsów samymi biodrami. Dół i góra, wdech i wydech. Pięty mocno w górze. Zatrzymaj się w tej pozycji, odwodzenie teraz kolan do boków i do środka, również osiem powtórzeń. Ręce w górze, brzuch wciągnięty. Ściśnij pośladki. Jeszcze raz wracamy do pulsów. Osiem powtórzeń, biodra w dół i w górę. Oddychaj głęboko, postaraj się zrelaksować ramiona. Zatrzymaj biodra w górze, opuść ręce, opuść biodra. Przyciągnij do siebie teraz kolana. Zrolujemy się jak piłka do pozycji siedzącej na wdechu. Kiedy się zrolujesz, wytrzymaj tu chwilę i ponownie wydech do dołu z zaokrąglonymi plecami. Pięć powtórzeń w górę i w dół, i w górę, i w dół. Jeszcze chwilę. Złap równowagę w górze, wciągnij brzuch i wyprostuj nogi. Wyprostuj również plecy. Na wdechu zabierz ręce wysoko do góry. Wydech, skłon do nóg, do pozycji Paschimottanasana. Unieś klatkę piersiową i na wydechu pozwól, aby głowa opadła nieco do dołu. Możesz również lekko ugiąć tu kolana. Wyprostuj się teraz, ręce przed siebie, pomału zaokrąglij plecy, obniżając je nieco w kierunku maty. Unieś lewą nogę do góry, będziemy się skręcać w lewą stronę. W momencie, kiedy się skręcasz, zabierz obie ręce na lewą stronę i ugnij kolano. Powrót do centrum, to ręce przed sobą i prosta noga. Cały czas plecy są lekko zaokrąglone i do dołu. Pamiętaj o oddechu. Wdech i wydech. Osiem lub dziesięć powtórzeń. I wdech, ręce w górę i jeszcze raz wydech. Wracamy do pozycji skłonu do nóg.
Rozciągnijmy nieco bardziej tyły nóg. Następnie przełóż ręce za siebie, palce skierowane w kierunku bioder, ściągnij palce u stóp i unieś biodra do góry, do pozycji odwróconej deski. Jeśli możesz, głowę również opuść do dołu, jeśli nie, wzrok do przodu. Opuść biodra. Jeszcze raz ręce teraz przed siebie, powtórzymy skręty w prawą stronę. Zaokrąglij plecy, obniż je do dołu, unieś prawą nogę do góry, skręty na prawo, ugnij kolano i wyprostuj, kiedy noga wraca do centrum. Mocno wciągnij brzuch. Ramiona w dół, osiem do dziesięciu powtórzeń. Ściągnij palce u stóp. Wdech i wydech. Jeszcze jedno powtórzenie. I wyprostuj się, ręce w górę i wydech, skłon do nóg ponownie. Jeden oddech. Wdech, unieś klatkę piersiową, wydech, ponownie przenieś ręce za siebie do pozycji odwróconej deski jeszcze raz. Jeśli chcesz, możesz jedną stopę oprzeć o drugą. Unieś biodra wysoko do góry. Wdech i na wydechu opuść biodra do dołu. Z tej pozycji przeniesiemy się teraz do pozycji stołu. Nadgarstki w linii z ramionami, biodra w linii z kolanami. Wciągnij brzuch, plecy są proste, ciężar ciała nieco do przodu. Zacznij zataczać teraz kółka prawą nogą. Osiem powtórzeń w jedną stronę, następnie osiem kółek w drugą stronę. Zwróć tutaj uwagę przede wszystkim na tym, aby nie wyginać lędźwi, tym bardziej wciągnij tutaj brzuch do środka. Postaraj się pracować tylko nogą zamiast całym ciałem. I po ośmiu powtórzeniach wyprostuj teraz prawą nogę i zrobimy tutaj pilates push-ups. Pięć pompek, uginając łokcie, obniżenie do dołu i w górę. I wdech, i wydech. Tylko pięć powtórzeń. Następnie wykopy prawej nogi, góra i dół. Góra i dół. Również pięć powtórzeń. Zróbmy jeszcze raz pięć pompek.
Prawa noga w górze i pięć wykopów. Góra i dół, wdech i wydech. Plecy proste, brzuch wciągnięty. Ustaw teraz prawą stopę na macie, zabierz lewą rękę w górę, skręt, wdech i wydech, przeciągnij lewą rękę po, pod prawą pachą. Zatrzymaj się na chwilę, złap oddech, głęboki wdech i pełny wydech. I powoli wróć do pozycji stołu. I połóż się teraz na boku do pozycji bocznej deski. Jeden łokieć jest oparty na macie, łokieć w, li- w linii z ramionem. Druga ręka w górze, stopy złączone. Pięć podnoszeń górnej nogi w kierunku górnej ręki. Jeśli ta pozycja jest dla Ciebie za trudna, zrób ją tak samo, ale z biodrami opuszczonymi do dołu. Następnie podnieś się do pozycji siedzącej. Wdech, wygnij się w jedną stronę, a wydech, ustaw drugi łokieć na macie, zabierając nogę do góry. I wdech, wygięcie w jedną stronę, wydech, wygięcie w drugą stronę z wyprostowaną nogą i ręką. Pięć powtórzeń. Postaraj się mocno wciągnąć brzuch, wydłużyć plecy. Jeszcze jedno powtórzenie. I powtórzmy teraz całą sekwencję na drugą stronę. Wróć do pozycji stołu, sprawdź swoją pozycję, wciągnij brzuch. Zacznij zataczać teraz duże kółka lewą nogą. Noga jest ugięta w kolanie, plecy są proste. Duże kółka, palce u stopy są ściągnięte. I kółka w drugą stronę, również osiem powtórzeń. I po ostatnim powtórzeniu wyprostuj lewą nogę, pięć pompek. Pilates push-ups. Po pięciu powtórzeniach wykopy nogi góra, dół. Pięć powtórzeń. Wciągnij brzuch. Ponownie pięć pompek. Lewa noga w górze.
I jeszcze raz wykopy nogi do góry i do dołu. I wdech, i wydech. Ustaw stopę na macie. Wdech, zabierz prawą rękę do góry. I wydech, przeciągnij ją pod lewą ręką. Głęboki wdech i pełny wydech. Powróć do pozycji stołu i przenieś się do pozycji bocznej deski na drugą stronę. Jeden łokieć oprzyj na macie, złącz stopy razem, drugą rękę zabierz do góry i unieś biodra. Noga w górę i w dół również pięć powtórzeń. Ramiona są w linii z biodrami, brzuch jest wciągnięty, plecy proste, wydłużone. I obniż rękę, biodra do dołu. Przenieś się do pozycji siedzącej z ugiętymi kolanami. Wdech, wygięcie w jedną stronę, wydech w drugą z łokciem na macie. Wyprostuj nogę. Wdech, wygięcie w jedną stronę, wydech, wygięcie w drugą stronę. Również pięć powtórzeń. Jeszcze chwilę. I wdech. I wydech. Super. Przenieśmy się z powrotem na matę, na plecy i zróbmy jedno ćwiczenie tylko rozciągające na pośladki i na nogi. Pozycja odwróconego gołębia. Lewe kolano ugięte, przenieś prawą kostkę na lewe kolano, przyciągnij nogi do siebie. Zrelaksuj ramiona i weź kilka głębokich oddechów. Jeszcze jeden wdech i wydech. Zamiana strony. Lewa kostka na prawe kolano, przyciągnij obie nogi do siebie. I tym właśnie ćwiczeniem zakończyliśmy nasz pierwszy dzień wyzwania. Przenieś się teraz do pozycji siedzącej i zakończmy nasze wyzwanie trzema głębokimi oddechami. Wdech, ręce w górę, wydech, spleć dłonie przed klatką piersiową. I wdech w górę, wydech w dół. I jeszcze jeden wdech i wydech. Podziękuj sobie za przepiękny trening. Ja dziękuję Wam bardzo i widzimy się już jutro w dniu drugim wyzwania. Pozdrawiam. Namaste.